What? Co ja tutaj robię? Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To modyfikacja Nugget Mod, która doda do naszej gry kurczaczki i nie tylko. Jest również ciekawy miecz, ale o tym za chwilę. Jeżeli nadal się zastanawiacie, dlaczego ja jestem villagerem, odpowiedź jest bardzo prosta. Dzisiaj oczywiście Prima Aprilis, Mojang ten fakt wykorzystał, no i każdemu z nas z góry narzucił takiego skina. Ja również miałem coś dla was przygotować, no i pierwszym elementem jest ten dość nietypowy mod, a drugim miał być ten mod showcase przedstawiony w ogóle do gry nogami. Tutaj macie przykład, jakby to wyglądało. Jednak z czasem uznałem, że ten pomysł będzie dość kontrowersyjny, no i część z Was może po prostu tego nie załapać i po prostu film skrytykuje. Także pozostawiłem to jak jest. No i przy okazji Prima Aprilis wesołego, także tyle w ramach wstępu. No i co modyfikacja dodaje? Tutaj również korzystam z modyfikacji Filar Mod, która wam wszystko ładnie zobrazuje. Zatem pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to przepalić upieczonego kurczaka jeszcze raz w piecu i otrzymamy zwykłego nuggetsa. Nuggetsa możemy sobie smacznie schrupać, także jeżeli będziemy głodni, to jeden bądź dwa punkty głodu nam przywróci. Wybaczcie, nie znam tych statystyk dość dokładnie, ponieważ nie są one podane. Dalej, co możemy zrobić? Dajemy dwa chlebki, jednego nuggetsa i otrzymujemy taką bułę. To jest masywna buła, którą naprawdę możemy się najeść. Co więcej, mamy również nuggetsowe bloki. Oczywiście bułę nuggetsową dajemy, obkrążamy kamieniem. No i oto taki blok jest. Bardzo fajny blok dekoracyjny, podobny motyw jak z blokiem siana. Mi to szczerze powiedziawszy podoba się. Również fajnie, bo jest w końcu wykorzystany ziemniak. Ziemniak w takich fast foodach naprawdę sporo znaczy, chociażby z niego są oczywiście popularne na całym świecie frytki. Tutaj jest ziemniaczana zupa, która także może być całkiem przyjaznym posiłkiem. Co więcej, to jest zupa barbecue tworzona z cukru, nasion, czyli słodko-kwaśny sos również barbecue jest tworzony. Całkiem fajny pomysł. No i co mamy dalej? Przechodząc już do przedostatniej receptury, to po prostu nuggets jakby maczany w zupie ziemniaczanej. No i tutaj tak on wygląda. Również potrawa, która może nam niekiedy nawet uratować życie ze względu na po prostu dużą ilość przywracania głodu. No i ten ostatni, troszkę przesadzony itemek, to po prostu nuggetsowy miecz. Tekstura dość śmieszna, widać, że taki paluszkowaty troszkę miecz. Drogo nas kosztuje, to fakt, ale ma cholernie dużo punktów obrażeń. 1000 punktów obrażeń, no to jest troszkę moim zdaniem przesadzone. No i to po prostu każdego zabija na raz i psuje troszkę frajdę z gry. Także to była ta dość dziwna i nietypowa modyfikacja. Dzisiaj mówił dla Was Villager, oczywiście. Już wiecie dlaczego. No i co? Powiedzcie również, który motyw do Was bardziej przemawia. Czy motyw dnia, w którym świeci słońce, czy może wolicie taki motyw nocy z oczywiście redstone, z lampami z redstone, no tyle w tym temacie. Także jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. To tyle z mojej strony, zatem trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.